Dobra, to lecimy. Nie, tam walić te dodatkowe misje dla lamusów. Lecimy, koniec zabawy. Przejrzyjmy na początku dowody, zdjęcie Perseusa, bla bla, zakrwawione, coś tam, coś tam. No wiadomo, jakieś tam pierdoły, które tam gdzieś tam zdobywaliśmy. Czyli cały ten trop Teodora Hastinga, uśpionego agenta, którego szukał Perseus, prowadzi na Kubę. Perseus ulokował się w nieznanym ośrodku na południe od Hawany. Wygląda na to, że potrzebował Hastinga, aby użyć broni jądrowej. No dobra, spocznij misję. O, nie wrócisz już do tablicy dowodów. Ale czy chcemy wracać do tablicy dowodów? Kurde, no nie wiem, kurde, boli mnie to. Dobra, nie, zróbmy na jole to. Wiem, że wygrało, żeby lecieć głównym wątek, ale zaznaczmy sobie na jolo po prostu podejrzanych. I zróbmy ten dodatkową zadanie, bo kurde, boli mnie to, że ja tego nie zrobię, wiecie? A chcę zobaczyć, o co chodzi. Dobra, zrobimy to na jolo trochę. Zróbmy to na jolo i tyle. Chcę, bo potem nie będę mógł tego zrobić.
No dobra. Woods i Mason się tym zajmą. Najwyraźniej Rudnik ukrył się w odległej sowieckiej bazie w górach Uzbekistanu. Ale co to dla nas?
Miała być główna, ale powiedział, ale wiecie...
Wylądujemy nieopodal i odwiedzimy go.
Ale potem tego nie zrobię i będzie mi smutno.
Utrzyjmy nosa temu przydupasowi Perseusa.
Zrobimy szybko dodatkowo i pójdziemy potem główną. No, Bladeuszu, zawiodłem się. Oj tam, oj tam. <laughs> No. Bo po prostu jakbym poleciał główną, to potem już nie mógłbym do tego wrócić. A chcę po prostu przetestować, o co w tej misji chodzi. Nawet jeśli na jolo sobie zaznaczyliśmy ludzi, bo nie chciałem się za bardzo analizować dowodów, to po prostu myślę, że sobie zrobimy po prostu tą misję dodatkową, po prostu żeby była, wiecie, żeby nie było, że czegoś nie zrobiłem.
Oby Rudnik był w tej pieprzonej bazie. Przelecieliśmy kawał drogi.
Oby.
Centrala zdaje się być tego pewna. Rozwalmy wieżę radiową i zróbmy zamieszanie. Wtedy się przekonamy.
Oj, tak, tak.
Dobra, wysadź nas. Pora się zabawić w chowanego.
Dobra, i zaczynamy.
Dobra, jesteśmy na pozycji.
Przyjęłam. Paczka lotnicza gotowa do wysyłki. Potrzebujemy tylko adresu. Możesz oznaczyć dla nas tę wieżę radiową.
Mason, ta wieża jest na tamtym wzniesieniu.
A, tamtą. No dobra. Spójrzmy przez lornetkę. Wieża oznaczona.
Użyj lornetki, Mason.
No użyłem przecież, co mam?
Przesyłam wam współrzędne.
Przyjęłam. Przesyłka w drodze.
Dobra. No i co, oznaczyłem tą wieżę i co, i koniec?
To ich postawi na nogi.
Oj, tak, tak, byczki.
A teraz ruszaj tam i zlikwiduj Rudnika, zanim ucieknie.
Mamy mało czasu, żeby dorwać tego gościa. Mason, po linie w dół. Będę cię osłaniał z góry.
Dobra, dobra. A, to ja nie mogłem sobie też... O, może ja też chciałem. Rudnik ucieka. Dobra, mamy... Czyli widzicie, to jest krótka misja. 13 minut i będzie po robocie. No dobra, w takim razie wkraczamy do akcji. Dobra, muszę się... To tak, generalnie sprawa wygląda tak, że mam dosyć ograniczony czas, więc długo nie będziemy tej misji robić.
Mam jednego.
Masz jednego, zajebiście ci idzie, byczku. Fajnie jakbyś miał trochę więcej niż jednego. Fajnie gdybyś się nie ograniczał do jednej osobistości, tylko zrobił, nie wiem, jesteś moim snajperem, powinieneś mi pomagać. O cholera, ale żebym się wkopał, dobra. Muszę chwilę poczekać. Flash taktyczny. A nie, to jest zasłona dymna. <laughs> Nie wyszło. Co to jest? Szukaj. A, dobra, czyli on nie tutaj jest. O cholera. Przydałaby mi się amunicja. W sumie mam snajperkę. Dobra, kolejny zdjęty. O cholera. No dobra, musimy niestety się trochę spieszyć, bo mamy naprawdę mało czasu. Trochę takie podejście bezpośrednie, ale damy radę. Może damy radę.
Kolejny trup.
Kolejny trup. Fajnie jakbyś mi pomagał. Granat tak... O Boże, jak ja te granaty czasami rzucam. Ale jest przynajmniej amunicja, dobrze.
Budynek czysty, ani śladu Rudnika.
Jeszcze tam znowu.
Tu nie ma. Ruszaj do kolejnego budynku.
Dobra, już ruszam.
Liczymy punkty?
O cholera, ale mnie strzelają. Oj, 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 biegniemy na otwartej przestrzeni. Snajper, pomagaj.
Kurde. Jak do kaczek, jak do kaczek to ja zaraz se padnę. Nie widzę ich. Cholera. Co jest z tymi wybuchowymi beczkami? Nie, no nie wierzę. Jesteś najgorszym snajperem, który mnie mógł ochraniać ever.
Ani śladu Rudnika.
Dobra, przynajmniej był save'ix tutaj, dobra.
Rudnika tu nie ma. Ruszaj do kolejnego budynku. Jeszcze jeden. Liczymy punkty?
Dobra, biegniemy. Tam jest tunel jakiś. O cholera.
Jak do kaczek.
Mamy jednego. A dostałem przy okazji. Czy ty mnie osłaniasz właściwie? Dobra, biegniemy na jolo. Przez rzekę. W końcu co to może mi się stać? Nie utonę przecież chyba. A strzelają, strzelają. Czuję to w kościach. O cholera, ile tu jest ich. <laughs> Nie. Przysypia w pracy, to trochę tak.
Ani śladu Rudnika.
Ani śladu rudnika,
Rudnika tu nie ma. Ruszaj do kolejnego budynku. Jeszcze jeden. Liczymy punkty?
Dobra. Dobra, podbiegnijmy. Od pleców mi robią, plecy mi, słyszę, że plecy mi robią. Dobra, tu ostrożnie. Kurde, jaki ostrzał nagle jest. Dobra, ja stąd spadam, idę tutaj. Nie, no nie da się, kurde. Muszę inaczej pobiec, za bardzo jestem otwarty. Nadal mało realne, ale to, nie no, mało, no.
Budynek czysty. Ani śladu Rudnika.
Idzie mi generalnie dosyć... To, że zginąłem dwa razy, to co? Na najwyższym poziomie trudności? Na najwyższym poziomie trudności w starszych Call of Duty to było coś takiego, że na tych wyższych poziomach trudności umierało się praktycznie co chwilę. Co chwilę. To była jedna wielka męczarnia. A tutaj ten poziom jest taki przyjemny, bym powiedział, co nie? Więc git sobie. No. Kurde, bo gdzieś tam mnie biją w ogóle. Z pierwszego budynku mnie atakują i zadowoleni. No błagam was, no przecież to jest śmieszne, no. Nie, no atakują mnie gdzieś z pierwszych budynków. Dobra, wchodzę tutaj. Dobra.
Jak do kaczek.
Jak do kaczek, a, powiedział.
Rzucę tam granat. No kurwa, co ten granat? Ja pierniczę, jaki głupo śledzony. No. Ładnie poszło. Te beczki nie wybuchają w tej grze. Dobra. Chyba dla picu ktoś się tu montował, szczerze mówiąc. Dobra.
Czysto!
Ciekawe, czy mnie zapisało? Tutaj? Co tu się wydarzyło? Dlaczego mnie wczytało? Czy mnie wczytało od samego początku? Ja pierdzielę, jaka głupota. Ej, nie, no chyba se jaja robią w tym momencie. Ej, czemu mnie wczytało? No a niby czysto było. Ej, i wczytało mnie na samym początku? Naprawdę? Ja pierdzielę, co to za gra jest? O co chodzi? Dobra, musimy to na spokojnie przechodzić widocznie. Za agresywnie widocznie. No fajnie, że z jednego zdjąłeś. Ale dlaczego od początku? O to chodzi. Szkoda, że te wybuchowe beczki nie są wybuchowymi beczkami. To jak ktoś chyba fejka zrobił niezłego. No totalnie nie są wybuchowe. Co to za badziewie? Masakra, to jest...
Kolejny trup.
Jak ja myślę, że wiesz, strzelam do tych wybuchowych beczek, bo myślę sobie, że one wybuchną. No i czasami wybuchają. Ale w większości nie. Dobra, wchodzimy tu. Widzicie? One takie dziwne są, te wybuchowe beczki. Niby trochę chcą, ale trochę nie. Dobra. Tutaj jest w ogóle snajperka, to jest jakaś inna? Czy to jest to samo? To jest chyba jakaś inna. Ale moja chyba jest tak samo dobra. Dobra, rzucę granat. A wow. Dobra.
Budynek czysty, ani śladu Rudnika.
Budynek.
Rudnika tu nie ma. Ruszaj do kolejnego budynku.
Dobra, pozajmujmy ich trochę.
Jeszcze jeden. Liczymy punkty?
Liczymy punkty. Wydaje mi się, że jakbyśmy liczyli punkty, to bym chyba wygrał, ale tak z kredensem. Dobra, byczki, musimy tutaj zrobić to zadanko. No wiem, że te bonusowe zadanie jest to może aż tak bardzo emocjonujące jak główny wątek, ale jest tylko jedno i stwierdziłem, że zrobię, bo będzie mi potem smutno, żebym nie zrobił, więc zrobiłem.
Jak do kartek.
Czysto!
Czysto.
Sprawdź ostatni budynek.
No chyba nie za bardzo! Ja pierdzielę, kto to powiedział, że czysto?
I kolejny.
No chyba nie za bardzo tak czysto w tym budynku. Poszli! Kurde, zajebiście czysto. No. Czysto! Gdzie ty jesteś, Stefan? Słyszę Stefana, ale go nie widzę. Dobra, powiedzmy, że teraz jest w miarę czysto. Trafiłem w niego?
Załatwiony.
Okej. No i po robocie. Granat zadziałał. Dobra. No bez jaj.
Jestem królem polowania.
Mówisz, że jesteś królem polowania? Zajebiście, byczku. Dobra, mocny ostrzał. Trochę tutaj tak naokoło zróbmy to może. Mocno dostałem. No i widzicie, realizm niby, a idzie mi elegancko. Może dlatego, że mam te... O, znowu nie mam tych boostów.
Mam jednego.
Dobra, elegancko. Nice, tam wystawił taką małą główeczkę. O cholera, dobra, wycofamy się na chwilę. Żeby się trochę wyregenerować, bo jesteśmy trochę ranni. I biegniemy.
Dobra.
Мне нужно укрытие!
Oni wszyscy są w środku.
Следите за флангами!
Kurde, skąd się tu wziąłeś? To było dziwne.
Контакт!
Tu jesteś, draniu. Rudnik ucieka tyłem budynku.
Dobra, widzę go. Biegnę za nim. O cholera. Cofamy się jednak. Ciekawe, czy mój gościu mi cokolwiek pomaga w tej chwili, ale chyba nie za bardzo. Dobra. Snajperzy. Musimy na spokojnie do tego podchodzić. Bo ja wiem, że jak będę za agresywnie, to to się źle skończy. Kurde, mało brakowało. Dobra, nie żyje. Przeładujmy. Rudnik ucieka. Wiem, że ucieka, ale co mam zrobić? Nie chcę też ten.
Kolejny trup.
Dobra, przeładowanko. Może tam być, wchodzimy tam. Dobra, wyważ. Modofoku. Proste.
Dopadłem Rudnika.
Czekamy na potwierdzenie zabójstwa.
Już robię fotę.
Potwierdzam zabójstwo. Mamy zdjęcie na dowód. Może jeszcze nam dadzą kredki i każą rysować.
Dokonaj eksfiltracji.
Dobra robota. Śmigłowiec ewakuacyjny już leci.
Nice.
Oznaczcie pozycję za pomocą dymu.
No i wezwie eksfiltrację, rzuć granat dymny w wybrane miejsce, by oznaczyć je do lądowania dla śmigłowca ewakuacyjnego. Wybierz punkt, w którym możesz się obronić. Okej. W sumie wszędzie mogę się bronić, co nie? Dobra, tutaj na dachu zrobimy, co tam? Co może pójść nie tak?
Mason, śmigłowiec nie wyląduje, dopóki nie oznaczysz
Leci dymny!
Śmigłowiec będzie za parę minut.
pozycji.
Uwaga! Zbiera się więcej wrogów.
Mówisz?
Mason, mamy wsparcie powietrzne w gotowości. Wezwij je w razie potrzeby.
Przysyłajcie!
Przyjąłem. Zanurzyć się na gra!
Myk, myk, myk. Myk, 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 myk. Myk. No, wsparcie powietrzne to się szanuje, byczki.
Wow! Wybiło szambo!
No, wsparcie powietrzne, byczki, robimy to. O kurde, skończyło się wsparcie powietrzne chyba. Ale tam byli, na pewno. Rzucę granat, tak o. Granatę!
Jeszcze chwila, zaraz będę.
Spoko. Fikajus.
Widzę dym, podchodzę do lądowania.
No dawaj, dawaj, ląduj, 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 bo ja tu dłużej już nie wytrzymam. Czy on rzucił granat? Ale na szczęście nie trafił. Dobra, panie helikopter, pospiesz się trochę.
No kurwa, nareszcie! Lecę do punktu eksfiltracji. Tylko mnie tu nie zostaw. Czekałby mnie długi spacer. Do zobaczenia niedługo.
O cholera. Słyszałem jakiś okrzyk za mną, ale spadam stąd po prostu. <laughs>
Nieźle sobie poradziłeś, Mason. Założę się, że Perseus będzie ryczał po równiku jak małe dziecko. <coughs> I dobrze.
Nie olewam czat, co ty gadasz? No po prostu.
Pakujmy się, Mason.
Po prostu jak jakieś pytanie takie, które nie chce mi się odpowiadać, albo już odpowiadałem wieki temu, to nie odpowiadam, co nie? Proste. No. Tak, to jest kampania. No i zrobiliśmy misje dodatkowe. Możemy lecieć teraz ponownie wątek główny. Uch.
Masz czas?
No i proszę, została ostatnia misja. Ech. Znaczy nie wiem, czy ostatnia misja, ale pewnie bardziej bliżej końca niż początku jesteśmy.